Siemano widzowie, zostawcie subika i łapkę. Dzisiaj taki króciutki filmik. Może nie, ale dzisiaj widzowie zagramy sobie. Poka- porysujemy. Widzowie, tego nie widzieliście. Dobra. Widzowie, pokażę wam, jak rysować dom. Dzisiaj pokażę wam, jak narysować takie zwykły drewniany, taką zwykłą drewnianą chatkę. Robicie zwykły kwadrat. Musicie, trzeba go wypełnić oczywiście. No chyba że chcecie robić w środku meble, to nie wypełniacie. To robimy dach. I to jest trochę zmniejszymy na czterdzieści trzy. I teraz zajmiemy się oknami. W tym miejscu będzie okno na strychu, a tutaj tak ogólnie w domu. Okno. Teraz musimy jeszcze wziąć kolor biały. Który bierzemy na trzydzieści dwa. No widzowie, mam nadzieję, że wam się ten domek podoba. Kto by chciał mieć taki w prawdziwym życiu, niech zostawi sobie i łapkę. Ja robię tutaj drzwi. I klamkę. I widzowie, jak widzicie, ten dom już wygląda dosyć spoko. Tylko jeszcze trzeba słoneczko narysować. Widzowie, to są promienie słoneczne. Przyznajcie mi w komentarzach, że ładnie namalował. I teraz chmurki. Znaczy jedną chmurkę, z której będzie padał deszcz.
No i widzowie, to by było na tyle na tym rysunku. Mam nadzieję, że wam się podoba. Taki nawet deszczyk zrobiłem ładny. Postarałem się, więc widzowie, zostawcie mi subika i łapkę.